Poniedziałek, 9:50, lotnisko Chopina w Warszawie.
Ja właśnie bym chciał tak, żebym tu tylko wyrównał i nie golił włosów. I bym to zrobił w Warszawie.
My wyruszamy na kamp sparingowy do Zagrzebia.
I pierdolę tą Turcję, zapłacił 8 tysięcy.
Lecimy ekipą trenerek, Patryk, Adrianek.
A, że to idzie na... No wiem, o co ci chodzi. Co ty,
Jeden z nas leci na wakacje. <laughs> Trenerek leci na wakacje, a my na sparingi. Bardzo fajnie się tam odezwałem do chłopaków, czy możemy przylecieć. Możemy przylecieć, dużo chłopaków stójkowych, takich potrzebujemy teraz, więc będzie to mocny tydzień w Chorwacji.
Ja to tak czułem ekologię w powietrzu.
Dobrze, dostałem nowe czapeczki od Płomyka, to przynajmniej cieplutko na wyjeździe, bo tu pogoda nie dopisuje. Doleciliśmy do Zagrzebia, zbieramy bagaż, idziemy autobusik i na hotel lecimy. Także widzimy się już pewnie w naszym apartment.
To jest moje jojo.
Mieliśmy jechać Boltem, lecz myśleliśmy jechać ogólnie zwiedzać miasto, ale Trip VIP chce jechać Boltem.
On był zły. On był zły, nie? Nie zwiedzać Chorwacji w tą jedziemy zjeść jeszcze kuda apartment, you know.
<laughs> No, pozwiedzamy sobie wieczorem, sobie pochodzimy.
Mówiłem, Pawlak nawet nie dlatego, że chciałby zwiedzać, tylko z tego, że jest pazerny, by pojechał tym busem za ten 1 euro.
No.
Mówiłem, że Pawlak będzie fajniejszy, żeby pojechać.
Piętro pierwsze,
Kitchen.
Na górę. Wybierz Adrian najlepszy pokój.
O, nieźle tu jest. Zobaczcie, zawodnicy sobie w telefonie siedzą, albo smacznie śpią. A zobaczcie, co robi trenerek. A trenerek robi im jedzenie. Takiego trenerka mieć to naprawdę.
Wy nigdy nie uświadczycie mnie, żebym na przykład na takim wyjeździe Adrianowi prał, nie wiem, no cokolwiek ludzkiego takiego, nigdy bym tego nie zrobił, ale ugotować ugotuję, bo jak wszyscy wiecie, moi widzowie, którzy mam nadzieję przeszli na kanał do Kamila i bardzo to doceniam, również, bo obserwują, ja po prostu lubię gotować, lubię serwować ludziom jedzenie. I to sprawia przyjemność i tak naprawdę ja nie robię tego teraz. Pierwsza zasada w kuchni, dobry kucharz przede wszystkim ma porządek, pamiętajcie. Ja nie robię tego dla Adriana w rzeczywistości, tylko dla siebie.
A co dzisiaj serwujesz dobrego?
Ryż smażony z kurczakiem, taki tajski, typowy z jajkiem, wybełtany sos sojowy, miód do tego jako sos, zalany kurczaczek. Nic skomplikowanego, prostota, sam w sobie.
Ja dzisiaj mam swoje przygotowane, ale myślę, że skosztuję na tym wyjeździe czegoś od trenerka dobrego.
Nie no, Kamil, to jak to, ale Kamil na pewno. To jak to.
Dobra, będziemy jeść i odpoczynek i zbieramy się na 17 na trening.
Godzinę.
Wróciliśmy na apartment, you know, jak to Adrian by powiedział.
You have to taki bardziej, czekaj, more international, you know.
<laughs> Ja będę mówił po swojemu, <laughs> wybaczcie. Zrobiliśmy jiu-jitsu, potem boks. Dwa takie treningi na rozruszanie się, myślę, że bardzo fajnie.
Wy zrobiliście tam, wy.
No, Dawid nie zrobił, bo
Mów, nie mów, nie mów. Proszę cię, mów prawdę.
Dawid zrobił parter tylko, ponieważ się chłopaki...
A umowa była inna. Umowa była inna, że popołudniowe będę sobie robił treningi, tak?
A potem czujnym okiem podpowiadał na sparingach bokserskich.
Nie musiałem. Nie musiałem. Ogólnie nie musiałem, bo mam zdolnych zawodników i dali sobie znakomicie radę. Wszyscy.
Dawid by też by dał radę, gdyby mu Adrian nie wziął rękawic.
Nie, ja bym pewnie wszyscy się napierdalał tam z nimi, bo ja bym nie pozwolił, że ktoś się mnie Nie ma, ze mną nie ma pykanki.
Właśnie coś czuję, że
Jak ktoś mnie dotknął, to ja jestem Dawid Pepłowski i mnie nie wolno trafić.
albo
Ja tak uważam. Adrian też tak uważa.
też tak kiedyś myślałem, ale to staram się to nie, trochę staram się to nie myślę, ale moja podświadomość może tak myśli, ale ja staram się nie myśleć tak.
<laughs> Nie, Adrian nadal tak myśli. Tak. Ale trochę tak.
Ale wiesz jak to jest.
A ty nie jesteś, to ty jesteś jednością z podświadomością, czy nie?
No jestem.
Jesteś?
No.
Tak uważasz?
No chyba tak.
No nie wiem, ja tam się nie wypowiadam.
A ty jak uważasz? Ty jesteś bardziej jednak...
No, także zaraz kolacja, idziemy do spania.
A ten co na kolację je?
To co zrobi trenerek, ryż smażony.
A co na śniadanie je?
To co zrobi trenerek.
A na obiad jutro?
To co zrobi trenerek.
A w środę?
Też.
<laughs> Panowie, wbijamy na Kamila kanał, na mój kanał też wbijamy, tam będzie content taki, że powiem mu, że będzie jedzenie i jeden dzień go zostawię bez jedzenia i zobaczycie, będzie paznokcie swoje zjadał z głodu.
Młody, nie. Jeden dzień zrobimy, gotujemy z Bartosem i ja pokażę widzom, jak można przygotować. Pokażę tak. Moje posiłki wszystkie trwają równo ze stoperem 5 minut w przygotowaniu. Dla takich ludzi, co nie mają czasu.
Dobra, to ja jutro mówię na swoim odcinku, że gotujemy ze mną, ja robię posiłki, a ty robisz w środę gotowanie z Bartosem.
Granola skyr.
Takie po 5 minut, że robię się, bo...
Nie, ty robisz nie, no ja jutro gotuję, bo jutro robię dwa razy owsianka będzie i dwa razy spaghetti jutro. Nie będziemy kombinować.
No to u mnie będą tosty 4 razy dziennie. <laughs>
Nie mogą być.
A co, on może gotować to samo? Wielki kucharz? Tak tost.
Jakie to samo? Człowieku, ty jutro zjesz tą owsiankę z gruszką. Widzowie, owsianka z ricottą, z gruszkami prażonymi i z orzechami prażonymi.
I wszystko to zalane białym winem, które kupiłem dziennie.
Nie, wino jest do spaghetti.
A tu będzie tost z
Co? To nie do owsianki?
No.
mozzarellą i z szynką. <laughs>
Młody, a tutaj mamy tak, tostowe mozzarella, szynka, zamykamy to wszystko w tosterze.
No, a jutro od rana idziemy na Mma, sparingi jutro. Potem nas zabiera Drazen na obiad.
Słyszysz? Polewamy ketchupem.
Drażen na obiad nas zabiera później, więc bardzo miły dzień się szykuje. I wieczorem zobaczymy, co będziemy robić. Do zobaczenia. Siemano we wtorek. Drugi dzień naszego pobytu w Chorwacji. Dzisiaj to, co robimy najbardziej, czyli sparingi MMA. Idziemy właśnie z buta kilometr na salę i zobaczymy, jaki to mają poziom.
Pa čekaj, ja sam mislio da to. Ja ponovno. Znači ja ovo tamo ništa više. Samo ovo svoje i ne idem nigdje.
Po sparingach w Att Zagreb 5 rund. Najpierw w ogóle była technika stójkowa, potem 5 rund MMA w dużych rękawicach, więc lekka nowość, ale było fajnie, bardzo mocno tutaj chłopaki stójkowo. Udało się też zrobić rundkę z Iwanem Erslanem, więc bardzo pozytywnie. Trener jest zadowolony, my zadowoleni. Naprawdę bardzo fajne, owocne rundy. Idziemy coś zjeść, odpoczywać i drugi trening to motoryka dzisiaj, więc już trochę luźniej. Każdy motoryczka, każdy swoja. Luźniejszy trening wieczorem. Po treningu wracamy do apartamentu na kolację z chłopakami, ale trener jeszcze został, tam jakieś rozkminki ma z trenerem. Tam coś tam z zapasu będzie chyba pokazywał, więc jakieś rozkminki. A my wracamy do chaty. Środa rano. Typowa owsianeczka, kawka. Chłopaki czekają, aż im prywatny kucharz zrobi śniadanko. I co, zaraz lecimy na dzisiaj zapasy poranne na grupie Mma, więc może być ciekawy trening. I wieczorem też na jakieś grupy idziemy, więc zapowiada się ciekawy i intensywny dzień.
One thing you can do here, once he grabs here, especially if this head is still down, I'm just gonna take this leg and put it right here. I'm just gonna grab right here. Because I'm letting his legs carry me over. This foot right here, going right behind his leg. Here. Okay.
Zapasy zrobione, dużo techniki, nie było rundek, ale dobry trening.
Nie wymagają tyle aż.
Co sądzisz o treningu?
Kłam.
Adrian,
Skłam na vloga.
Nie, dobry był. Inny, inny. Trener zawsze jak coś mówi, że jest dziwny, inny.
Amerykańskie zapasy.
Nie, amerykańskie zapasy jest little better.
Adrian, pamiętasz, co mówiłem na ostatnim Kamila vlogu?
Tak?
Czasem to nie problem jest w nauczycielu, tylko w uczniem, który nie chce się uczyć.
A, no to może to mój problem.
Czy uważacie, że Adrian jest uczniem, który się nie chce uczyć?
A ty jak uważasz?
To już ty musisz odpowiedzieć.
Adrian, uczyłeś się w szkole?
No w szkole nie.
<laughs>
W szkole uczciwie nie.
Mamy odpowiedź.
A weź przy sobie, że MMA życie to szkoła.
Ale nie, nie, nie. Teraz opowiem ciekawostkę i anegdotkę. Uczyłem się z niektórych przedmiotów dobrze, na przykład bardzo dobrze uczyłem się z historii, tylko dlatego, że miałem bardzo dobrego nauczyciela, który mnie zaciekawił. Miałem z historii szóstkę.
Czyli jestem takim twoim nauczycielem od historii?
I on mi się kojarzy jak mój trener, mój nauczyciel Zbigniew Golizda, Zbysiu na niego też mówiłem, którego pozdrawiam. Chyba dyrektorem szkoły teraz został. I on jest takim Zbigniewem Golizdą, moim teraz chyba tylko z MMA. No jak coś mnie interesuje, to mi się chce uczyć, ale jak miałem panią od matematyki, która bardzo mnie nie lubiła i ja jej, no to nie było connectingu. <laughs> I było ciężko.
No, także co? Bierzemy zaraz prysznic, jakieś wywiady.
Zawsze to mówię, najważniejsze jest na jakie osoby trafić. Jakbym trafił na dobrego trenera od piłki, to może bym był piłkarzem, a nie trafiłem, to przestałem być piłkarzem.
Idziemy obiad i wieczorem robimy chyba boksik i grappling. Także 3 treningi dzisiaj. Pozdro.
Malo se zajebavati, kužiš, u principu i onda vidjet šta ću, ne, znači,
Najlepsza nauka angielskiego, czyli wywiady po angielsku.
pa poskidao sam, neke.
Zobaczymy, czego się nauczyłem. Wywiad już za mną, teraz czas na Czempa KSW.
Kolega, masz cygaret? Masz cygaret?
Dżemka wjechała, popołudniowa, tyle odpoczynku, potem espresso w barze z fajkami i zmierzamy teraz
Na wyjeździe mam trzech pratesów.
na boks.
Trzech pratesów mam. Weszli sobie za kawę, szlugi i mówią, o, teraz mogę iść porobić boksik.
Teraz
Teraz mogę poboksować.
czuję, że kondycja mi się poprawiła.
<laughs>
<laughs>
Tutaj wszędzie jeszcze są dostępne palenie fajek w lokalach, więc to jest bardzo dziwne i się już bardzo do tego odzwyczailiśmy. Także weszliśmy na chwilę do baru i już czujemy, że nam całe ciuchy śmierdzą fajkami. Ale wyglądam profesjonalnie z tym mikrofonem, co? <laughs> Napiszcie w komentarzu. Chorwacka szkoła boksu, dużo pracy na nogach, poruszania się. Taki fajny, techniczny trening, footwork. Fajna praca. Dzisiaj tyle lżej, bo jutro będzie od rana sparingi 5x5, więc jutro ciężka praca. Co, idziemy na jakieś zakupy i dzisiaj prawdopodobnie będzie gotowanko z trenerem, więc ciekawy wieczór się szykuje.
Możecie zaobserwować bardzo rzadko spotykany widok w naturalnym środowisku. Adrian Bartosiński i Patryk Surdyn robiący sobie śniadanie w kuchni.
Proszę bardzo, jak Bruce jeszcze śpi, on chce jajka.
Co tam robicie, chłopaki?
No i plan jest taki. Zasypać 100 gram płatków owsianych, zalać gorącą wodą, dodać skra i owoce.
Patryk, ty robisz to samo?
Tak, no ale 100 gram to za dużo. Aż tyle też te.
Młody to zery, bo
Patryk, 30 gram wystarczy.
Nie.
Tak się.
Jaka kawa?
Łódzkie latte. Tak zwane.
Czyli pół kubka kawy i resztę zalane wodą.
I trochę mleka.
Po porannej sesji sparingowej 5 rund MMA w małych rękawiczkach. Bardzo fajne rundy, mocne z chłopakami. A teraz będę nagrywał taki odcinek na ich kanał na YouTubie. Będę uczył się chorwackich słów. I come back to school. This is my teacher.
Hello. <laughs> We are doing class today, Balkan 101 exam. <laughs>
Yeah, we will see. Zobaczymy, czy nauczę się jakichś chorwackich słówek. I po robocie trochę nam zeszło, bo z godzinka nagrywania wywiad po angielsku i tam taki odcinek, więc jestem z siebie dumny, bo naprawdę całkiem spoko mi poszło. Tak uważam. Wszystko rozumiałem, odpowiadałem pełnymi zdaniami, więc myślę, że będzie bardzo fajny odcinek, który na pewno będziecie mogli zobaczyć na kanale FNC. Wróciłem do szkoły, bo byłem uczniem i Klara uczyła mnie zdań, czy zdań, posiłków ich tradycyjnej kuchni mnie uczyła po chorwacku, więc <laughs> ciekawy odcinek. Potem coś tam popytała o moje zainteresowania, o podróże, no, ale więcej będziecie mogli zobaczyć na ich kanale na FNC. A ja teraz wracam do chłopaków, coś zjem, potem motoryka i może pójdziemy na jakieś miasto dzisiaj, bo w sumie ładna pogoda dzisiaj. Jak widzicie, słoneczko dopisuje, więc warto to wykorzystać i pozwiedzać trochę, jak już tu jesteśmy w tym Zagrzebiu. Here we go again. Kolejny raz. Motoryka druga. W tygodniu, czwartek. Każdy swój plan. Tu ja robię skoki. Tu trenerek robi kulturystykę. Bartos oczywiście w telefonie, jak to zawsze, nawet podczas treningu. A Patryk robi zarzuty. Nic, wystarczy zobaczyć.
Trener mi patrzy, na 30 sekund, robię tak, mijają 2 minuty, on ile masz czasu? A ja mówię 30 sekund.
Znam skądś ten numer.
Motoryczka zrobiona, także został ostatni trening jutrzejszy rano. Bardzo szybko lecą te dni, te treningi, ale to dobrze. Dobra praca, także fajnie spędzony czas w Chorwacji, naprawdę. Bardzo mili ludzie, bardzo fajne treningi. Nic, tylko cieszyć się, że nas tak bardzo miło przyjęli. Przygotowanie wieczornej kolacji. Tutaj prawdziwi kucharze, dwóch prawdziwych kucharzów i dwóch pseudokucharzów. Co robicie, chłopaki?
Tosty.
Tosty. Ale takie dobre tosty.
To, co jedzą prawdziwi fajterzy.
Tosty to Max to nie mogą zrobić, nie?
Ja dzisiaj się pytałem chłopaków, co zrobią sobie na jutro na wyjazd, a Bartos mówi, no jak co? Tosty, kurwa, na wynos. <laughs>
Są tosty w domu, tosty na wynos, tosty z ketchupem, tosty z majonezem mogą być, tosty
Tak.
Tosty na słodko, na wytrawnie.
na słodko, tosty na słono, z szynką, z mozzarellą, z serem.
Duży, jak moją owsianką, duży wachlarz.
Przetakuj ten.
Tak rano, my już spakowani. Oczywiście teraz spóźnieni, ale ciężko było się wyrobić. Jedziemy oddać klucz i na ostatni trening. Dzisiaj prawdopodobnie jakiś tam grappling, czy tam zapasy przy ścianie, więc może być naprawdę ciekawie.
A, to tak. To dużo może dać. To dużo, co? To dużo wrzucę. Mogę?
Za 400 metara koristite desni trak da skrenete desno na
When I step out here, I can come back with this, or I can just step out and then come in. So if he throws that jab, throw the jab. So I'm just a step in.
Bardzo ładnie, bardzo ładna pogoda.
Nie wiem, czy to też są No. Nie jestem, nie wiem, co kieruję, no jesteś taki, co robi brudną robotę. Kiedyś oglądałem to na
Po treningu, ostatni trening za nami. Technika zapaśnicza, na koniec 5 rund pod ścianą zadaniowych. Musiałem poczekać, bo nie zabrałem mikrofonu z sobą, żeby było wszystko słychać. 5 rund zapaśniczych zadaniówek przy ścianie. Fajne, fajnie porobione. Udało mi się złapać z trenerem tutaj, z Edem Rutem. Bardzo mocny zapaśnik, bardzo fajnie się układa, więc super doświadczenie. Teraz mamy trochę czasu wolnego przed samolotem, więc jakaś kawka, trochę zwiedzania, łapiemy słoneczko, bo jest bardzo ładnie, więc już tylko enjoy teraz.
Teraz, a potem wymyślić dopiero, gdzie będziemy lecieć.
Hey man.
What are you doing, man?
Do you have some drugs, guys?
Yes, of course.
You have marihuana?
<laughs>
<laughs> Myślę, że to jest dobre miejsce, żeby zakończyć ten piękny odcinek. Będzie dłuższy niż zwykle, tak mi się wydaje, bo dużo materiału. Nasz obóz sparingowy dobiegł końca. Bardzo fajne 5 dni.
Our camp. Our camp.
To jest nasz tłumacz na wyjeździe.
Ja będę tłumaczył na angielski, żebyście nie musieli już tłumaczyć. No. Mów, Kamil, ja będę tłumaczył.
Zrobiliśmy dużo fajnych rund.
We did, jeszcze raz, my zrobiliśmy?
Dużo fajnych rund.
We did fajny?
Dobra, wyłącz tłumaczenie. Dobra, klikam, ludzie, wyłączam tłumaczenie.
No, także nie zapomnijcie o subskrypcji, o lajku, napiszcie w komentarzu, czy wam się podobał wyjazd i...
I gdzie chcecie, żebyśmy pojechali na sparingi kolejnym razem?
Dokładnie.
Dobra, już przetłumaczyłem zdanie. We did a lot of nice round. <laughs>
AI z temu to jest.
Trochę tłumacz trochę z opóźnieniem.
No, także tak jak mówi trenerek, napiszcie, gdzie mamy jechać następnym razem na obóz i z kim mamy jechać. Czy Paweł Paweł ma jechać z nami?
I czemu ma nie być to Bartos? <laughs>
Dokładnie.
I dlaczego to... Co? Się?
Wpadłem jeszcze na świetny pomysł wraz z trenerkiem, że założę sobie taką platformę Buy Coffee, gdzie możecie wesprzeć mój kanał. Postawić mi taką, można powiedzieć, taką kawkę wirtualną. Tam kilka złotych to kosztuje. Dzięki temu wesprzecie mój kanał i będę mógł sobie zakupić jakiś może lepszy telefon do nagrywania, albo będę mógł latać w jakieś ciekawe miejsca, żeby też wam pokazywać jakieś ciekawe doświadczenie. Mam już kilka pomysłów, żeby jakieś takie krótkie tripy gdzieś robić, dwu-, trzydniowe, więc jak ktoś ma ochotę, link będzie w opisie. Zapraszam do wsparcia kanału.